A już myślałem, że trafisz, kurde.
Nie ma, ale... Chłopie... O fuck.
Jarek, Jarek, obroń to! O, pięknie! Ty to jak Casillas normalnie lecisz dzisiaj, nie? Ja ci wiem.
O fuck, o fuck, ja czemu żeś zablokowałeś mnie?
Jedź, jedź, jedź.
Jaki fuck.
Jakie dały mnie, chłopie! Pusta brama, nie trafili. Normalnie jaki wylew.
Ale obraniaj to, o wybił go.
<laughs>
No i sobie przeszkadzają teraz.
Nie, bo ja go tak odbiłem. Ja czułem to już normalnie. Ja wiedziałem, że to będzie to.
Ups, ups, ups. Ty prawie...
Ej, oni sami sobie to wbiłem jeszcze, tak będzie.
Kurka, czemu ten mecz tak długo trwa?
Jarek, wybij to, wybij to! Odbiór.
Jarek, wybij to, wybij to. Siu.
O Boże, czemu ten mecz tak długo trwa, no?
Pa, pa, tada, flik! Casillas!
No nie, nie mów, że naprawdę żeś walnął.
Ale był...
Ja cię kręcę!
Jarek, Jarek!
Obroniłem! Ja...
Ja! <laughs> Tego jeszcze nie grali, nie? Co to miało być, chłopie? Jak oni tego nie trafili? No nie wierzę w nich.
O to...
On zamiast to strzelić, to też się wybił z naszej bramki. Dziękuję Bogu.
Obronił to. Czekaj, go popcham. O fuck, dobrze, że go rozwaliłem. Ale to już było chłopie 1000%.
Co się dzieje?
Ale czy szczęście!
Co wy robicie?
Chłopie, piłka była w naszej bramce, ale nie może bić.
O, sorry, sorry.
O Boże. Ten mecz już jest za długo trwa. Weź ten, koniec, koniec tego meczu.
Jarek, ale żyj.
Ale się...
O fuck.
O, wy chuje, nie trafiliście. Ale beka. Jesteście gównami.
Co to?
O kurwa, ale się trzęsie.
Daniel pierdzi, kurwa.
Daniel, pieklisz!
Serio?
Co to za dźwięki?
No to Daniel!
Ja powiem, z czego to jest.
To słychać.
<laughs> Bo mi się całe biurko trzęsie.
Daję się.
A, bo ty masz pada?
Nie.
A czego?
Ja wam powiem, z czego teraz.
Nie, ten mecz to jest totalne przegięcie,
No to mów.
Bo u mnie jest automat za ścianą, nie?
nie?
Jaki automat?
Do prania.
Ja.
A.
I chłopie, ja się całe biurko trzęsie, nie?
Pralka, stary tańczy.
To jest takie tańczy.
O Boże.
6-5. No, nie wierzę w ciebie.
Ile to trwało? Z 15 minut?
1530 punktów.
A pa jak ja dużo ładnie.
A, Jarek 410. Dobra. Czekaj, czekaj, idę odnieść jedną rzecz.
No, dobra. No. O.
Jestem teraz pro, po tym meczu już to czuję.
Co, odpalać?
Takie Czekaj, nie, bo zaraz będę.
Ta gra jest mega ten... Ja, kurka polewa. O ja. Obronili bramkę.
Lecimy z tematem. Dawaj. Dawaj, dawaj.
Poczekaj, ja za minutę wracam.
Ok. A normalnie emocje jak nie wiem, no na tym meczu.
Czego tu szukasz? No słucham.
Przekazałem Tamarze prezent od ciebie.
Zareagowała jakoś?
Chyba nie tak, jakbyś sobie tego życzył. Wyrzuciła lalkę.
Wyrzuciła? Bogowie, miałem nadzieję, że jednak... A co za mną?
Ciągle nie mam nic konkretnego, ale jestem na dobrej drodze.
No, to nie stój.
Bywaj.
Ty, jak ty znaleźć Annę?
Kurde, było tak śmiesznie.
Jeszcze raz, co ty mówisz?
Bo mam zbadaj pozostałe wątki śledztwa w Velen, żeby znaleźć żonę barona. I nie wiem, co zrobić.
Kurde, podwójnie się słychać i...
No bo Jarek jest wyciszony.
No.
No, że mam ten.
Czekaj, wejdę do ciebie na Twitcha.
No masz tu misję tam.
Bo to jest to, że szukasz tam tej córki i matki, nie?
Córkę już znalazłem, ale matkę nie wiem, gdzie szukać.
Na bagnie.
Ale gdzie?
Gdzie na bagnie?
Jak tu jest chuj bagien?
Na krzywuchowe moczary.
Krzywuchowe. Gdzie one są? Wieś Konary, wieś Glińsk.
Daj mapę.
No mam. Będziesz miał.
No czekaj, bo no mam opóźnienie.
Sobor, nie śmiej się, mogę, nie. Może. Danio, Sobor może się śmiać. Ja mu pozwalam.
Oddal, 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 oddal.
Dobra, jest.
No maksymalnie oddaliłem.
Kurwa, krzywuchowe moczary.
Karczma na
Zejdź na dół, na dół.
Jestem.
Dworek
Wieś Sztygary jak masz.
jest.
Po prawej stronie.
Nie. Wieś Tygary.
To na dole są krzywuchowe moczary.
Gdzie jest wieś Tygary?
Po prawej stronie, koło grota Smokobójcy. Na dole. I po prawej stronie teraz, w prawo.
Tak to będzie taki emocjonujący meczek, to
To jest wieś Stęgn.
Lecę.
Czekaj, gdzie? O, jest, dobra, jest.
<laughs> Dawaj, na spokojnie gra.
Wieś Sztygary, no i...
No.
Eee.
Emocje jak na grzybach.
I jak masz ruiny wieży rycerskiej, nie?
No.
Ale kurka, że tego meczu nie zapisałem.
O pierdolę, w prawo, w lewo, prawo, lewo, jak ja jeżdżę.
Kurde, poczekaj, bo źle zjechałeś, bo ja mam opóźnienie.
No szkoda, że tego meczu nie zapisałeś, a ja też mogłem.
Tam jest Anna?
LOL?
Patrz, masz, słuchaj mnie, stój, nic nie ruszaj teraz.
Ja, no nie wierzę.
Jest, no masz
No nie ruszę.
GG.
wieś Sztygary, ruiny wieży rycerskiej i po lewej stronie są te, kurwa, krzywuchowe moczary, te trzy domki takie.
Shilong tam.
No kurde, to już GG.
Czekaj, czekaj, jest jedna brama dopiero. Grałem.
Jedna brama jest po grze, ja już to wiem.
Czekaj, jeszcze raz, jak?
Ja, czemu maluch?
Trzy domki.
No trzy takie te dachy takie czerwone.
Save'a miałem.
Trzy dachy, no mam, no.
LOL, ale lagi.
No to są krzywuchowe moczary.
Aha, dobra, to koło tego się...
No chłopie, ten typek jakiś, nie wiem, magiczny kurde jest.
A, muszę znaleźć drogowskaz, dobra.
LOL.
Chłopie, jak on wiesz tak to odbił, nie? No haksy, no haksy.
Tylko czekaj, bo wiesz dlaczego ty tego nie masz odblokowanego?
To idź do drugiej wejścia. Sobor, sobor! Nie, nie, muszę mieć ten drogowskaz, bo nie wiem czy...
Ja wiem, ale wiesz dlaczego ty nie masz
Epic save, kurde. Ja jednak jestem Bogiem.
Bo tam nie
odblokowanych krzywochowych moczarów?
Ja też miałem Epic Save.
byłem.
Bo nie masz ten...
Lecisz, dawaj, odbij to tam. Walnij w ścianę.
Ja wiem, wiem.
Głównego wątku fabularnego jest.
Bo ja nie robię głównego, ja robię poboczny.
Ładnie.
Nie no, ja muszę w to grać, bo już czuję, że to jest moja gra.
Sobor, sobor, nieładnie.
No co pisze, kurde, jak to tam bije?
To idź do kibla i sraj.
<laughs>
Widziałeś to, kurde. O, nie wiedzieć, co się dzieje.
Tylko uważaj, bo tam jest pełno tych baby wodne są.
Kurde, nie wiem, gdzie ta piłka leci.
Teraz już wiesz.
No ale oni do przodu. Ciężko się tym autem obrócić.
A, ja wiem co! Kurwa, teraz to nie zrobisz. A wiesz dlaczego?
Hmm?
Bo nie masz właśnie głównego wątku popchanego do przodu.
To chciałeś mi mówić, no. Jak już się tepłem, no.
Zatrzymałem go pięknie.
Bo tak jak Jarek chyba ten gadał, nie?
Co?
Że szukał cały czas tej żony od tego barona, szukał, szukał, szukał i nie umiał znaleźć. Dopiero później jak ten ruszył główny wątek do przodu, gdzie się dowiedzieli, że Ciri trafiła do wiedźm na Krzywuchowych Moczarach.
No.
<clears throat> To wtedy dopiero będziesz mógł dalej tą misję z baronem kontynuować.
No, bo to tam jest.
A to jest jaka misja ta główna?
Widziałeś to?
To jest
Jarek.
Nie. Nie
Śladami Ciri, tak?
Chłopie, tyłem to
widziałem właśnie.
Wejdź na zadania.
odbiłem, nie?
Śladami Ciri.
O kurwa.
O fuck.
A gdzie mam książkę Panie Lasu?
Czekaj.
No nie wierzę w tę grę!
Ja.
No nie wierzę!
A jest.
<laughs>
Ta gra jest chora!
O, Panie Lasu.
Czemu mi takie piłki nie wchodzą?
Nie wiem.
No i to jest to. Przeczytaj książkę Panie Lasu.
Ale jaki farm.
Pierdolę.
Odszukaj wiedźmy z bagien.
Czekaj, walczymy, walczymy.
No i to będzie
Ja walczę cały czas, kurde, jak wojownik.
A to jest całkiem gdzie indziej niż ty mi pokazałeś.
to. Gdzie? Pokaż.
Ja, zawsze leci pod naszą bramą.
To jest tu. Panie Lasu, śledzenie.
Poczekaj, bo nie, ja mam opóźnienie.
Lol.
No ja tu triki robię.
No, bo to jest, tam jest drogowskaz i później tą dróżką idziesz tam do tych trzech
To musi być to.
Kurka.
domków.
No odbił mnie, sorry, nie?
Dobra, dobra, tylko ale tak pechowo odbiła się i mieli szczęście dżihady.
Tam masz dotrzeć do tego punktu i tam później będziesz musiał iść tymi śladami, nie?
Oni zawsze mają szczęście.
Do tych domków. A, ty będziesz miał chyba tego teraz.
Ale odbił.
Uboże, ten porządku.
O, fuck. Janek?
Janek?
Janek, no.
No.
Janek, teraz chyba Janka będziesz miał, no.
Teraz będzie Janek. Januś! Chodź, Januś!
Janek lubi...
Co lubi kubkę sadzić przy tym, przy wschodzie słońca.
Przy poranku.
Nie no, czuję to. Ja nie muszę mnie wracać, chłopie.
Czujesz to, Dania? Kubkę o poranku?
<laughs> Kurka, no bez jaj, ładnie dać.
No kurde, ja to czuję normalnie, czuję tę kupę, normalnie tak wali.
Kurwa, ja się topię normalnie.
Ja też.
Ale ty, ale zauważysz ty, jak mi zarąbiście teraz idzie w tą grę? Tak bekowo jest?
No to właśnie, musisz grać.
Jakbym teraz Wiedźmina na swoim kompie odpalił, kurwa, to bym miał piekarnik jak chuj.
<laughs> A ty masz okno otwarte, co nie?
Nie, właśnie zamknięte i żaluzje też zamknięte.
No ja mam w samochodzie ogólnie okno otwarte teraz, nie?
<laughs>
Co?
Ja w tym samochodzie mam okno otwarte, żeby wiesz, fajnie przewiewu.
A po co ci w samochodzie? A co w samochodzie masz kompa i grasz?
O.
Bo czuję kubkę. <laughs> Ale jak znowu nie może.
Ja.
Jestem na dobrej drodze.
Aż mi się kubkę zachciało.
Aj.
No i teraz będziesz musiał podążać słodką ścieżką odwejdu.
Wiem, CSI kryminalne zagadki Miami.
Jarek, Jarek, pomóż!
<laughs> O, fuck, no nie wierzę, no nie wierzę w tą grę.
Ale na początku się wkurwiałem z tym wiedźmińskimi zmysłami, ale później tak mi się zajebiście grało i szukało właśnie, zajebiste to jest.
Jak on to szczęście.
Ten. Wiedźmińskie zmysły.
Utopce! Pyk, pyk, pyk,
Ja czemu znowu taki?
Ja nie wierzę w tę grę, chłopie, ta gra jest nienormalna.
pyk, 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 pyk.
Wybij to, no chłopie, na co czekasz?
Musimy...
Aż ci strzelam?
No aż będę mógł trafić.
Że łaza, że...
O, fuck.
Chłopie, jak oni piłki strzelają! Jak zagrają?
Oj, łaza, że łaza, że...
No nie, gol.
Mi się podoba muzyka w tej grze.
Co ty, ja wszystko bronię. Ja dzisiaj jestem w formie.
No, muzyka jest...
Kurwa, jest tak przecudowna, nie?
Janek! Nie ukrywaj się, Janek!
A, nie widziałem cię.
No, Jarek, Jarek! Musisz to obronić, musisz. Wierzę w ciebie.
No kurka, no odepchał mnie.
O kurwa!
No!
To reżim trochę teraz pomógł, chłopie. Ja już taką prędkością leciałem.
No nie wierzę.
Co sobie się stało? Hmm?
Omg
Przecież my się śmiejemy, nie bierz to
No.
O, fuck!
do siebie.
Ładnie obronił. Dziękuję mu.
No.
A gdzie Janek?
Jak jest niebezpiecznie.
Jest niebezpieczny, tu wąż rzeczny, jest niebezpieczny.
Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć.
Jak ci chapnie.
Gdzie jest ta piłka? Gdzie jest ta piłka?
Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć.
Chłopie, magiczny golec.
Spuścił z niego krew, skórę zdarł z głuptaska. Śmieje się i mówi, smaczna ta
LOL.
Chłopie, emocje sięgają zenitu normalnie.
kiełbaska. Kucharz to morderca i ohydny głupiec. Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec.
Ja.
Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty!
Jarek, nie! Błagam! No nie!
Bardzo ciekawa wyliczanka.
A gdzie jest Janek, jak ja tu jakieś dzieci znalazłem?
Ktoś ty, idź stąd.
O, mnie to rozwala.
A co cię rozwala?
O, czekam, mamy okazję, okazję! Gówno.
Jakie?
Jak ty tak krzyczysz?
Co robicie same na bagnach?
Ty.
Nie same, ino z babcią.
Ja cały czas cicho, nie?
Pytam, skąd się tu wzięłyście?
Ja się nigdy nie drze.
Ej, Jawlań!
Są sieroty.
Wszyscy?
Janka nie ma. Chciałem powiedzieć Jarka nie ma.
Wojna jest i są sieroty. Co się tak dziwujecie?
Aha, bo teraz ten. A bo oni ci powiedzą o Janku chyba, że on widział.
Szukam wiedźm słyszałem o moczarach.
No kurwa!
Sam żeś jest jak wiedźma.
Wybij!
Wiedźmy z moczarów? Nam nie wolno chodzić po moczarach. Babcia zabrania.
No lol.
No chłopie, jak on szybszy jest, normalnie jak kobra, chłopie.
Zniknął mój brat Ziemek, a babcia powiedziała, że to dlatego, że poszedł do
Jesteś tu, nagle tam.
O, fuck.
lasu i zabłądził. Babcia potem strasznie płakała.
Nie patrz.
Może jeszcze wróci.
Ole, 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 ole. Nie damy się.
Na bagnach zgubiła się młoda kobieta.
No.
U Malacha się tam drzewo znowu, kurde.
Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego?
Malucha fight.
Tu nie ma żadnych dziewuch. A ja to co jestem? Co z ciebie za dziewucha?
O, dobrze.
Dziewuchy mają cycki.
Dziewuchy mają cycki.
Właśnie. Kiedyś jak przez wieś wojsko szło, to wioskowy dziad krzyczał.
Jarek, Jarek!
Chowaj ta dziewki po lasach.
O, fuck, jak on obronił.
Niech żołdaków cyckami nie rażą, powiada.
Chłopie, dawaj i kurde nie udawa, lecimy.
Tak mówi.
To są mutanty, chłopie, to są mutanty, to są dziki normalnie.
Słuchajcie, dziewczyna, której szukam, ma kłopoty.
Z lasu uciekły. Mają przerąbane.
Jeżeli nie chcecie pomóc mnie, to pomóżcie chociaż jej.
Ładnie. Nareszcie bramkę strzeliłeś.
A ty skąd wiesz, że tu była?
Ponoć trafiła do wiedźm na bagnach.
Ale tu przecież nie ma żadnych wiedźm.
Właśnie pierwszy raz zaatakował.
Są tylko żaby i padalce.
Eee.
I Janek.
A co to za rozmowy? Co za pogaduszki, ja się pytam? Tu nie wolno być nikomu, tylko dzieci.
Czekaj, to ile mam punktów.
Moje dzieci tu mogą być. A tyś co za jeden, z bronią jak
To się czasami nieaktualizuje.